I każdy mówi, że on ma rację. Na Zachodzie jest dramat tych teologów. Porobiło się coś strasznego. Każdy coś głosi, coś wymyśla. A tak jest to wszystko proste. Wiecie, Ojciec Święty Jan Paweł II miał oprócz Biblii, no bo Biblia, wiadomo, jest fundamentem wszystkiego, miał dwie książki na swoim biurku. Pierwsza to była Tomasza Kempis o naśladowaniu Chrystusa, a druga była to traktat o prawdziwym nabożeństwie świętego Ludwika Grignion de Montfort. Te dwie książki miał Jan Paweł II na swoim biurku, żadnych innych. Sam był teologiem, sam był filozofem, sam pisał, <clears throat> znał wszystko. Te dwie proste książki miał i tym żył. Tu nie ma nic nadzwyczajnego. Ja jak czytam ten traktat, to nie czytam to tylko przeczytałem. To jest do życia, to jest, można otworzyć w każdym miejscu.